Siema, tu Pedro, witam w kolejnym unboxingu, dzisiaj kolejny odcinek serii autografy. Miałem przesyłkę od Lecha Poznań. I tak, na początek, jak zdobyłem przesyłkę? Przesyłkę pisałem z prośbą autograf na adres oficjalny Lecha Poznań, który możecie łatwo znaleźć w internecie. I taka no, fajna historia, ponieważ no, nie dosłałem przesyłki zwrotnej i Lech zapakował w taką swoją. Zobaczymy, co tam jest. I jeszcze jedna rzecz. Na autograf czekałem, na przesyłkę czekałem około miesiąca. Więc otwieramy. Zobaczymy. Pisałem prośbę oczywiście. I co my tutaj mamy? A nie, pisałem, dobra. Tutaj załączałem, ale nie z znaczkiem. Tutaj ja to wyjmę. I mamy tutaj jakieś magazyny. Ale to zaraz. Czekajcie. No nie, moich kart nie ma, no dziwne, ale... A nie, są. Są, tutaj mam jeszcze też jakieś. Moja koperta niepodpisana wróciła. Dobra. Mamy tak, tutaj karty. Zobaczę, tutaj są podpisane. Nie są, ale okej, nie są podpisane, ale spoko. Ale zobaczcie to. Tutaj mamy... Dobra, to zaraz. To są karty klubowe. Najpierw zaczniemy. Tutaj mam jakieś gazetki. Gazeta taka, no gazeta kibica. Heeeej Lech. No, takie można kupić na meczach właśnie Lecha Poznań. To jeszcze jak Nawałka trenował, to jest 3 listopada 2013. Nawałka oczywiście wtedy trenował Górnik Zabrze. I to jest Kebacesa i tak. I tutaj mamy już z tego roku. Nie, 20. Nie, tak, to będzie tak ten sezon z Zawiszą Bydgoszcz. Kotorowski. I tutaj mamy, jest autograf mojego ulubieńca, czyli Jaśmin Burić. Super. Super autograf, no to jest no coś, to jest super. Jasmin Burić.
Jest Kotorowski, jest. No pewnie wszyscy pamiętają eliminację do Ligi Europy z Interem Baku. Dzięki niemu właśnie <clears throat> Lech przeszedł dalej. Dawid Kownacki jest super. I tutaj jeszcze z tyłu jest no, informacja do zawodnika. Sponsorzy, takie karty klubowe. Autografy są oryginalne. Kebba Ceesay i Barry Douglas. No, po prostu to jest brak słów. Ale super rzecz dla... Nie jestem aż takim fanem Lecha, ale chciałem, żeby w tym roku miał mistrza. Żeby zdobył Mistrzostwo Polski. No i co? Tutaj mamy autografy. 5 autografów na kartach klubowych plus dwie gazety. Prawda? Jest super. Więc już myślę, że to było na tyle. Trzeci odcinek i kończymy ten dzień, naprawdę no super. To jeszcze mogę wam powiedzieć, że na tą przesyłkę, co ciekawe, nie wiem, ale dosłownie no rano, jak wychodziłem do szkoły, to właśnie ta przesyłka była w skrzynce, nie wiem. Jest poniedziałek, więc a wczoraj jeszcze, oczywiście w niedzielę nie było, więc ja nie wiem, jak to doszło. Ale jest. Okej. Więc to już na tyle. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć.